Сьогодні у нас дуже цікава тема про помилки, які ви робите в своїй польській. Чому я написала, що ви точно робите ці помилки? Тому що, ймовірніше за все, так і так. Тут піде мова не про граматику, не про лексику якусь, а власне про труднощі перекладу. Тобто ми автоматично перекладаємо з української на польську, коли ми хочемо щось сказати. І конструюємо речення, будуємо свої речення так, як воно є в українській, а в польській це не завжди збігається. От якраз сьогодні про це. Поїхали! Za tydzień polskoju w znaczeniu tyżnia, tak? To tam na przykład za tydzień ja przeczytałem dwie książki. I my polsko też tak tam, za tydzień przeczytałem dwie książki. Ale ceny dobre. W polsku to tak tak nazwówczyć. Za tydzień, co oznacza, za jeden tydzień czy prociechom tyżnia, my polsko ją przez tydzień albo w ciągu tygodnia. Prociechom tyżnia, w ciągu tygodnia. Przez tydzień przeczytałem dwie książki. Przez tak za jedną tydzień, ja przeczytał dwie książki. Duży czas to także my mówimy przez miesiąc, w znaczeniu, przez miesiąc będę się tam. Na przykład, przez miesiąc będzie jakiś koncert. Ale to też tak nazwać się tak? polsku. Przez miesiąc to po miesiącu. Po miesiącu wróciłem do domu. Przez miesiąc ja się do domu. Nie przez miesiąc, a po miesiącu. No i też my tak na mówimy o bo czasie w znaczeniu znaczenie przez rok czy z rik. Mm -mm. Za rok po polsku. Za rok pojadę do Londynu. Nie przez rok pojadę, a za rok pojadę do Londynu. System na tramwaj. System na tramwaj. Wsiąść na tramwaj. Nie. Wsiąść do tramwaju, wysiąść z tramwaju. System na tramwaj, wsiąść do nena. До трамваю трамваю, в сенсі вийти з того трамваю, висість з трамваю. З тої самої серії на самоході, ну, їхати на автомобілі, так, чи на авто. Ні, польською ми не кажемо «єхать на самоході, бо це буде в значенні їхати зверху на даху до автомобіля. Ми кажемо польською їхати самоходом, українською ми теж можемо сказати їхати автомобілем. Вилучнє, так. Але тут цікаво, тому що що стосується велосипеду, то тут може бути і так, і так. Тому що можемо казати, єхать роверем або «єхать на ровеже. І тут все в буквальному значенні, тому що їхати велосипедом чи їхати на велосипеді. Ми на нього сідаємо зверху і їдемо з автомобілем, так не виходить. Їде одинадцятим трамваєм. Я дає одинастим трамваєм. Mm -mm. Albo stoję samej serii, ja chodzę w 38 szkoł. Chodzę w szkołę 38 albo chodzę do 38 szkoły. Też nie pasuje. My ma chodzę do szkoły numer 36-38, to, to numer obowiązkowo musi być rozwójcie. I tak samo jadę tramwajem numer 11. Nie jedenastym tramwajem, a numer jedenaście, albo też możecie dyskutować jedynastką. i co wielka karyznę. Jedenastką, jedynką, dwójką, stosuje co w tobie, w tramwajach, czego chociaż zawodno, będzie koło transportu, ale nie jedenastym, czy tam pierwszym. Rozmawiaty po telefonie. Rozmawiać po telefonie. Nie. Rozmawiać przez telefon z kimś. Przez telefon. Polsko rozmawiać to przez telefon. No co duże, literalnie, no to musimy disno, przez telefon rozmawiać, ale po polsku wyłącznie tak: rozmawiać przez telefon. Z tej samej serii telefonować mami. Tak, jak składam, telefonować mami. Telefonować mamie. Mm -mm. Czy dzwonić mamie? Nie. Dzwonić, telefonować do mamy. Do kogo? Do mamy, do koleżanki, do męża i tak dalej. Do kogo czego? Nie komu czemu, a do kogo czego? Dowetyz po telewizorze. Oglądać po telewizorze, czy że tak, jak się według kraście, oglądać po telewizji. Nie. Tak samo my nie mówimy po polsku, oglądać telewizor, w sensie dwetyz się telewizor. Często czuje od swoich studentów, patrzeć telewizor. Nie. My każemy po polsku oglądać coś w telewizji. Dowetyz się czośnie po telebaczeniu, a w telebaczyni. Oglądać coś w telewizji. I oglądać kogo co telewizję. Telewizor nie oglądamy. Ponieważ telewizor to po prostu coś, wy nie dziwic telewizor, wy dziwite telebaczynia. telebaczenia. oglądać telewizję, i po polsku, jeśli mówimy o telewizji, jakieś wideo, kino, co zawodno, to oglądać, nie patrzeć. Patrzeć to dziwić się, patrzeć przez okno, patrzeć na coś na jakąś toczkę przez okno, tak? Ale co stosuje wideo i telebaczynia, buczego związane z wideo, to co tylko oglądać. I za pokupkami? Iźdzę za zakupami. Nie. Iść za zakupami nie mówimy po polsku. Mówimy iść po zakupy albo iść na zakupy. Albo tak, albo tak, jak wam się podoba. Tak samo iść na grzyby, tak. Ale iść po zakupy lub iść na zakupy. Stoję w samej serii, jak skazate, polskie, jest tym w magazyn. Schodzić do sklepu? Nie. І, взагалі, слово «сходити» не варто використовувати польською на щоденному мовленні. Пусть або й до, до склепу» – пусть до це піти в магазин, сходити в магазин, йти до склепу» йти в магазин, так? І тут так само, якщо ми вже там пішли до того магазину, як сказати, мені треба зайти в магазин, зайти в магазин, зайсть в склеп»? Ні. Ми по польську вступить до склепу». Muszę wstąpić do sklepu. Ja muszę zajty w magazyn. Wstąpić do sklepu. Więc staw plakaty. No, każdy ma też ukraińsko, więc poczaw plakaty, tak? Ale często studenci czują, on stał płakać. Nie. Po polsku mówimy zaczął. On zaczął płakać, on zaczął mówić i tak dalej. Nie staw. On zaczął Płakać. Tak samo, manikarzem, on stał lekarem. Manekarzem, ma on stał lekarzem po polsku, tak? Nie. Stałce Win to ja na des. No stał i czekał autobusu. Po polsku został. On został lekarzem. Win stał likarem, on został lekarzem. Wstąpić w uniwersytet. Postąpić czy tam wstąpić na uniwersytet. Nie. Po polsku dostać się na uniwersytet. Na uniwersytet dostajemy się. достатньо на університет. І теж пам'ятаємо, що на не в університет, а власне з університетом іде прийменник назавжди. На університет. Так само вчитися в університеті. «Учиться в університеті. Ні. Студіовач. Якщо ми говоримо про вищу освіту, ми завжди кажемо польською студіовач, студіовач на університеті. Тобто, ви є студентом, отже. Студіювати ви в школі, то учитеся чи там на курсах якихось це все участь? А якщо університет чи там будь-який там вищий навчальний заклад, академія, політехніка і так далі, то студіювач на університеті. І теж можемо студіювати що? Наприклад, студіювала язик польський. В сенсі, я вивчала в університеті, так, професійно польську мову. Тобто я і філологом. Можемо студіювати якісь язики, математики, що завгодно, цокольвік. Тобто студіювач це щось вивчати на професійному рівні. Один одному, як сказати польською, один одному. Наприклад, треба допомагати один одному. Треба помагать один одному? Треба погати один другому. Ні. Trzeba pomagać sobie. Trzeba pomagać jeden jednemu Polską. co będzie pomagać sobie, dawać coś sobie. To nie oznacza, że dawać coś sobie, dawać sobie, a dawać jeden jednemu sobie. Albo też możemy powiedzieć nawzajem. Trzeba pomagać nawzajem, to znaczy pomagać wzajemnie, albo trzeba pomagać sobie nawzajem. To też ok. Wyjść na, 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 na ulicę. Na ulicy jest ładna pogoda, trzeba wyjść na ulicę. Wyjść na ulicę? Можна польською вищ на вулицю, але це означає, що ви вийшли на якусь конкретну вулицю, тобто там не знаю вулиця Мазепи, наприклад, або ви вийшли на проїжджу частину. Так то ми кажемо польською вище на двір». Możemy powiedzieć. Ja znałam, że w Krakowie mówiąc wyjść na pole, to wyjść na ulicę, po no, prostu z budynku wejdę, to wyjść na pole. Też możemy powiedzieć wyjść na podwórku, na podwórko, czy wyjść na zewnątrz. Wszystkie warianty ok. Jeśli jesteście z Krakowa, to mówicie to to na pole, to skoro już Ale tak czy inaczej, my nie mówimy wyjść na ulicę. Na dwór, na pole, na podwórko, na zewnątrz, ale nie na ulicę. A no zeznawajcie się, skilkie pobyłki z tych wyrobili. Скільки слів, виразів, фраз були для вас в новинку? Залишайте свої відповіді в коментарях. Можливо, маєте ще якісь цікаві варіанти, що ви там путали, і в якісь смішні ситуації, дякуючи, умовно кажучи тому, потрапляли. Дякую вам за те, що додивилися до кінця. сподіваюся, що вам було цікаво. А ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. Залишайте лайки коментарі.